Słuchajcie, dzisiaj będziemy montować kompensator mocy. Jak widać, mamy tutaj urządzenie. Oczywiście standardowo jest to urządzenie marki Savlo. Za chwilę je rozpakujemy. Urządzenie przychodzi w takiej skrzyni, także dość bezpiecznie zapakowane. No i w tym przypadku będziemy montować kompensator 15 kW i on, słuchajcie, zawiśnie tutaj. Dlaczego montuję kolejny kompensator Savlo? Przede wszystkim ze względu na gabaryty. Jest bardzo mały. Ten kompensator ma 24 niecałe centymetry, 23 z kawałkiem na szerokość i 40 na wysokość. Więc jest naprawdę mały. Jeszcze głębokość to jest 11 cm. W związku z tym idealnie będzie pasował tutaj właśnie. Tutaj mamy pomieszczenie techniczne, całą rozdzielnicę. Mamy też miejsce na zabezpieczenia. No i tu on właśnie zawiśnie prawdopodobnie pod spodem, tak sobie życzył klient. Słuchajcie, w ten sposób to wyszło. Mamy kompensator. Jak widać po stronie obciążenia mamy moc bierną indukcyjną. Natomiast tu mamy praktycznie pełną kompensację. To pojawiają się tylko jakieś tam śmieci. Natomiast tu do rozdzielnicy zostało to wprowadzone w ten sposób. Było ciasno, natomiast jeszcze za chwilę przyniesiemy drukarkę, opiszemy obwody, które zostały dołożone. No i to tyle. Całość przykręcona, uziemiona, podłączona prawidłowo. Obok mamy, jak widać, fotowoltaikę. Tak więc urządzenie jest dosyć małych rozmiarów, co warto podkreślić raz jeszcze. Troszeczkę głośno chodzi, ale mamy wersję Silence, także patrzcie na moim kanale, bo niedługo będzie prezentacja właśnie tej cichej, pasywnej wersji chłodzenia. Rozdzielnica opisana, jak widać peposzkę przełożyliśmy z PV-ki tutaj. Mamy rozłącznik PV, ale to nas nie interesuje. Mamy zabezpieczenie kompensatora, sam kompensator. Wszystko pracuje. Możemy spokojnie dać protokoły odbioru i pożegnać się z klientem i życzyć mu samych niskich rachunków.